So I do it like you. You made me a fool. I can be blamed just you. So I do it like you.
Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak już wspomniałem, dzisiaj spełniam swoje marzenia z dzieciństwa. Kiedyś biegałem za Wami, jeździłem na Wasze koncerty, nawet mam z Wami zdjęcia. Dzisiaj mogę gościć Was w kawalerce na 25-lecie zespołu. Ale jeżeli ja dobrze wypatrzyłem i policzyłem, no to pierwsza płyta w 1990 roku, czyli The Beginning, czyli 26 lat, a nie 25.
Ach, ty matematyku.
To prawda.
<laughs>
To prawda, mamy 26 lat, ale obchodzimy jubileusz 25-lecia, gdyż on nie odbył się w ubiegłym roku. Obchodzimy serię koncertów, które mają to uczcić, które mają spowodować, że fani przychodząc na nasze koncerty będą pamiętali, że ta data miała miejsce i ładnie do nich jest wyjść z utworami, które obejmują te 25 lat i ładnie jest do tych fanów wyjść w towarzystwie Kasi Stankiewicz.
Ładnie zaśpiewać. <laughs> I ładnie zaśpiewać, tak.
No i na tę okazję również powstał już nowy utwór. No i coś więcej.
Powstał.
Podobno jest szansa, bo powiedziałeś to w jednym z wywiadów, że jest szansa na kolejne utwory.
Mam taką nadzieję, że kolejne utwory powstaną zarówno, jak i mam również nadzieję na to, że jest szansa na cały album. Czy na A, czy litery, to życie i czas pokaże.
Tak odważnie, odważnie.
Tak, album jest może potrzebny, bo wielokrotnie rozmawialiśmy o tym, Kasiu, też prywatnie i wiem, że też nie mówisz stanowcze nie. Uważam, że życie pokaże i czas, czy będzie ku temu sposobność, żeby taki album w ogóle wydać.
Mi życie pokazało, że jak sobie coś planuję, to często później w tych planach mnie zaskakuje, więc nauczyłam się po prostu rozkładać skrzydła i lecieć z tym, co niesie życie.
Dokładnie. Ale nie wykluczamy tego po prostu.
Nie wykluczamy tego, tym bardziej, że no, mamy frajdę z tego spotkania. Bardzo się cieszymy na to i jest to dla nas wyróżnienie i nagroda.
To prawda.
Spotykamy się, kiedy singiel jeszcze nie został wydany, w związku z tym nie znamy odbioru widzów, fanów, słuchaczy.
Tak.
No i teraz pytanie, jak wy oceniacie ten utwór? Ja się tak cieszę i dopytuję o niego, no bo ja jestem waszym fanem, więc mnie też to ciekawi.
Znaczy ja powiem tak, że myśmy się spotkali w ogóle w naszym ulubionym studiu S4, czyli też naszą pierwszą wspólną płytę nagrywaliśmy w tym studio i raz, że sentyment do tego miejsca, a dwa, że jakiś taki rodzaj, nie wiem, że być może to studio znowu przyniesie nam szczęście, ale znowu tak jak wtedy miałam wrażenie takiej podobnej mocy, tak? Po prostu weszłam do tego studia z taką energią, że ja po prostu zaśpiewam to najlepiej jak potrafię. Mi się ten utwór bardzo podoba, podobał mi się od samego początku. Jest to utwór typowy, mam wrażenie, dla twórczości tego zespołu, czyli szlachetny, z piękną linią melodyczną, z tekstem wpadającym w ucho.
I no, jesteśmy bardzo ciekawi tego, co się z tą piosenką wydarzy dalej, bo no, to już nie od nas zależy. To, co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy najlepiej, jak potrafimy, a dalej wiadomo, że to jest kwestia, nie wiem, szczęścia, jakiejś akceptacji zewnętrznego świata. Zobaczymy.
A propos tekstów, czy pamiętałaś teksty sprzed 15 lat? Czy musiałaś sobie teraz do trasy koncertowej przypominać?
Przypominam sobie niektóre teksty, bo te, które śpiewaliśmy na koncertach standardowo wtedy, to wszystkie mam zapisane w organizmie, ale były piosenki, które wykonywały inne dziewczyny, na których musiałam się nauczyć, bo też będziemy śpiewać repertuar, który zespół nagrał z innymi żonami.
No właśnie, a co z innymi żonami? Czy jesteś ty? Bo prywatnie mnie to bardzo cieszy. Natomiast co z innymi żonami?
Inne dziewczyny dostały zaproszenie, nie mogły z różnych względów. Jedyną osobą, która odpowiedziała nam na tak, że możemy się spotkać i o tym porozmawiać, jest tu siedząca obok nas Kasia. I dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj i mam nadzieję, przez jakiś czas pobędziemy razem.
Dlaczego 15 lat temu nie poprosiłeś Kasi, aby została w zespole?
Myślę, że na to czynników jest bardzo, na to składa się bardzo wiele odpowiedzi, czynników. W tej chwili, sięgając pamięcią wstecz, mogę tylko powiedzieć, że to chyba był mniejszy czy większy błąd. Może mniejszy dlatego, że trzeba było przejść przez szereg doświadczeń, które nas spotkały przez te 15 lat. A z drugiej strony większy, że zdaję sobie sprawę, że stałe składy są takim wykładnikiem klasy danego zespołu. Bo tak na dobrą sprawę znam wielu artystów, wiele grup muzycznych, w których wokaliści śpiewają od 25-30 lat i pomimo zmiany dwóch, trzech muzyków niejednokrotnie w tych bandach, fani wciąż szaleją na ich punkcie. A jednak grupa, która zmieniła w międzyczasie 5 dziewczyn, to jest troszeczkę jak w przypadku Toto, które zmienia wokalistów i też się gdzieś tam rozdrabnia na drobne. A mój już idealny przykład to Genesis, gdzie Roy Wilson, znakomity wokalista, no nie sprawdził się. Generalnie jednak to słuchacz jest tym największym podpowiadaczem, rzekłbym, czy coś jest dobre, czy złe. Z nim się nie dyskutuje. To dla niego się wydaje albumy, to dla niego się nagrywa piosenki. I jeśli nawet taki Roy Wilson, znakomity wokalista, jemu powiedziano nie, I Phil Collins musiał wrócić również na trasę kolejną, aby Genesis znowu zawojowało cały świat. To jest to najlepszy dowód na to, jak nasz mały polski rynek reaguje na tego rodzaju zmiany. Więc jak powtarzam, te dwie największe wokalistki grupy, bezsprzecznie, i największa świetność grupy była w latach 94-98, a właściwie 2000 nawet, bo w 99 roku zrobiliśmy sobie rok przerwy. I po odejściu Kasi już było tylko z górki. Więc myślę, że miłym takim akcentem jest ten nasz wspólny pobyt. Krótki czy długi, to znowu powtarzam, życie i czas pokażą, ale to myślę, że będzie miła gratka dla tych fanów, którzy lubili i podziwiali ten zespół w latach 90.
No puścicie mi potem singiel poza kamerami?
Tak, no pewnie.
Dziękuję. Co się zmieniło w tobie przez te 15 lat? Jakbyś tak spojrzał na siebie 15 lat temu i teraz, jak się różnisz?
Dla oficjeli noszę czapkę, więc się tu niewiele zmieniło. I już się z nią tak zżyłem, że jak przyszedłem na któryś z programów dokładnie do Krzysia Szewczyka w telewizyjnym programie, tam byłem zaproszony z Bogusiem Mecem do pewnej audycji i wszedłem bez czapki na ten program i usiadłem, to wszyscy się dziwili, no jak to, bez czapki jesteś?
Kim jest ten pan?
Tak.
<laughs>
Oczywiście wytrwałem do końca, bo to był zakład i musiałem być bez czapki, bo inaczej przegrałbym duże pieniądze. Natomiast było to kilka lat temu, ale szczerze mówiąc, to pod tym kątem niewiele się zmieniło, co najwyżej tylko kolor i rodzaj czapki, chociaż jest ten sam, tylko mówię tutaj o marce bardziej. Natomiast co się we mnie zmieniło? Myślę, że człowiek dojrzewa. Każda dekada to jest olbrzymi poziom dojrzewania. I bez względu na to, iż nie miałem w sobie 15 czy 20 lat temu skłonności ku jakimś wielkim eskapadom i wybrykom, do tego stopnia byłem też zamknięty w sobie, że przecież za kadencji Kasi ja tylko grywałem duże tury z grupą, bo byłem do tego zmuszony przez firmę fonograficzną, a wszystkie pozostałe koncerty łącznie z zagranicą, z wielkimi Stanami. Śmieję się zawsze, bo jeździmy tam w jednym określonym celu, a pisze się o tym wyjazd do Stanów Zjednoczonych, jakby to było nie wiem co, ale to tak na marginesie.
Ja po prostu byłem osobnikiem, który wolał zamknąć się w czterech przysłowiowych ścianach i komponować, jak najwięcej komponować. Jestem pracoholikiem, mógłbym komponować płytę za płytą. Czasami tylko trzeba wiedzieć komu, po co i jeszcze za co czasami. Mam nadzieję, że ta zmiana będzie również widoczna w trakcie koncertów, gdyż zamierzam tańczyć, tańczyć, tańczyć z Kasią.
Nie wyobrażam sobie.
Tak.
Tak, więc będzie dobrze.
Umówiliśmy się, że będziemy w tę ramę teraz ćwiczymy, że będziemy tańczyć walca.
Nie wierzę ci.
<laughs>
<laughs>
Tak, tak. Ja jestem człowiekiem, który by się najchętniej schował za perkusję, ale tam nie ma chyba miejsca na gitarzystów, więc będzie trochę z tym gorzej.
To ja teraz też oczekuję prawdy, jak Kasia się zmieniła przez te 15 lat. O!
Kasia się zmieniła tak, że w wyglądzie to widzimy, jest zadbaną, ładną kobietą.
$1 000 000.
Natomiast jeśli mówimy o sytuacji związanej z muzyką, to Kasia się zmieniła chyba na lepsze. Pamiętam, że w studiu w 96 roku czy 7, jak nagrywaliśmy płyty, to miała takie momenty, w których gdzieś tam ten bunt nastolatki się wiązał.
Naprawdę? Pamiętasz, że ja byłam zbuntowana?
Mhm.
Ja cię w ogóle tego nie pamiętam.
Pamiętam taki moment. Natomiast, ale był pewien profesjonalizm przy tym. Tylko że były takie momenty, gdzie jak się wkurzyłaś, to pokazywałaś to na swój sposób.
Ale fajnie, nie wiedziałam, że mam takie coś.
No ale <laughs> dzisiaj przychodzi Kasia, jest konkretna. Słucha wszystkich uwag, stara się bardzo skupić na danym elemencie, skupia się wyłącznie nad piosenką, stara się jak najlepiej wykonywać. Bardzo mi się podoba profesjonalizm ludzi, którzy po latach potrafią jeszcze bardziej doszkolić swoje walory i jakby tych swoje wady nieco schować do tyłu, a wyłożyć na wierzch zalety.
Czy macie kontakt z byłymi wokalistkami? Wiem, że Anita pisała teksty po odejściu dla was, prawda?
Tak, ten kontakt z niektórymi jest utrzymywany. Józia jest Lubieniecka, jesteśmy zaprzyjaźnieni.
Wspomagaliście na swoim fanpage'u, widziałem.
Józia w dodatku zaśpiewała wraz z Kasią piosenki do pewnej komedii, gdzie ja...
W sensie nie śpiewałyśmy razem, tylko oddzielne dwie piosenki.
<laughs> Tak, dwie piosenki zaśpiewały do pewnej komedii, którą miałem przyjemność oprawić od strony piosenek. I myślę, że wiele takich spraw jeszcze mógłbym tutaj dodawać. Natomiast najważniejsze w tym wszystkim, aby się nie zagubić i nie wprowadzać nienawiści.
A ja jakiś czas byłam na lunchu z Anitą i było bardzo sympatycznie i miło i w ogóle super jest to dziewczyna, bardzo ciepła i zdolna i fajna i ładna.
Tak jak ty.
Jak wszystkie dziewczyny zresztą.
O tak.
Uważam, że chłopcy mają dobry gust, jeśli chodzi o laski, bo zawsze są ładne i ślicznie śpiewają i w ogóle wszystkie, które były, znaczy przede mną Anita i wszystkie, które były po mnie, uważam, że brałabym, no. <laughs>
Rozumiem, okej.
Robert, ja słyszałem, że twoje początki nie były zupełnie łatwe. Że byłeś bardzo uparty i nie było ci łatwo zacząć, nikt cię nie chciał i podobno było coś też z tym, że musiałeś nocować na dworcach.
Nocowanie na dworcach to było konsekwencją tego, iż starałem się z młodymi bardzo chłopcami w Łodzi, którzy przebywali i tam mieszkali, robić próby, robić nagrania nowe, ponieważ nie stać mi było na pobyt w hotelach. Wtedy nie było też takich prywatnych kwater, bo był to początek lat 90. Jeszcze nie było właśnie kwater na wynajem, więc tak na dobrą sprawę nie miałem wielkiego wyboru. Mogłem się cofnąć do miejsca zamieszkania, czyli Zagłębie Dąbrowskie, jednak troszeczkę szmat czasu do przejechania pociągiem i przede wszystkim szkoda czasu. Więc w ramach tego wolałem pochodzić. Już nie nocowałem, tylko chodziłem całą noc, no, pamiętam, na starym dworcu fabrycznym, ażeby nie ocierać się o tych pijaczków, co tu dużo mówić, którzy tam po prostu nocowali i byli dosyć, nazwijmy to, mocnymi przeszkadzajkami. Więc chodziłem, chodziłem nad ranem, znowu wpadałem do chłopaków, tam godzinę zdrzemnąłem się i zaczynaliśmy pracę. Więc to były bardzo takie pionierskie czasy, jak dla mnie, bardzo trudne, ale wspominam je dzisiaj z pewną nostalgią, gdyż myślę, dla wielu dzisiejszych muzyków są to wręcz jakieś niepojęte sytuacje. Tak samo jak niepojęte mogą być sytuacje z kredytami branymi, czy pamiętam, dostałem pieniądze na zakup własnego lokum i włożyłem je w płytę. Więc to są sytuacje dzisiaj abstrakcyjne.
Jesteśmy powaleni. <laughs> Dobra.
Tak w to wierzyłem. Nigdy nie dążyłem do tego, aby zespół zaczynał od koncertów. To też nigdy nie pchało mnie w kierunku pewnych festiwali, które wtedy były tak popularne i do dnia dzisiejszego trwają. Chociaż mnie zachęcano do tego. Zawsze wkładałem w jakość, więc były to najlepsze studia, brałem najlepszych realizatorów i nagrywałem płytę za płytą, mimo że kosztowało mnie to krocie. Był The Beginning, potem The New Shape i potem była płyta Emu. Za wszystkie trzy płyty były to pieniądze pochodzące gdzieś tam z własnego budżetu. Nikt na nie nie wyłożył złotówki. To, że Emu potoczyła się historia z tą płytą tak, a nie inaczej, to naprawdę wielkie szczęście, bo nie wiem, co po tej płycie byłoby. Ucieczka pewnie z tego kraju.
Powiedziałeś takie słowa. Za dużo wad, kłótni, złej energii ostatnio się wytworzyło wokół nas. Co miałeś na myśli? Pewnie nie chodzi o zespół, tylko o życie, o świat, o naród.
To znaczy tak, myślę, że jest cała masa pejoratywności, cała masa takiego podejścia jakie przedstawiają niektórzy i niektóre osoby. I wolałbym na ten temat nie mówić zbytnio dużo. Ja pragnę w życiu spokoju, dobra, wyciągniętej dłoni i tak na dobrą sprawę miłości, bo ona jest orędziem w naszym życiu, największym. I ponieważ życie tak krótko trwa, nie warto się spierać, nie warto tych przekłamań używać. Uważam, że życie powinno polegać na tym, aby ludzie się porozumiewali, rozmawiali z sobą. I to jest chyba najważniejsze. I trzymajmy się tego.
Zawsze miałeś takie wnioski, takie przemyślenia, czy musiał nastać jakiś moment, żebyś tak myślał?
Myślę, że momenty w życiu każdego człowieka następują, natomiast ja nigdy nie kierowałem się mściwością, plotkarstwem i tym, aby drugiej osobie zaszkodzić. Wszystko to, co miało miejsce przez te 26 lat, które zespół ma, starałem się, aby było na zasadach współpracy, zgody, kontaktów przede wszystkim i mówienia sobie. Mówienia sobie nawet kosztem tego, że to może zaboleć, bo najłatwiej jest uśmiechać się, najłatwiej jest mówić ludziom, jacy są cudowni, wspaniali, czyli podejście tak zwane USA, a potem się wychodzi i udziela się prawdy, prawda? Gdzieś, czy to w wywiadach, czy bezpośrednio do innych ludzi. To jest mi obce. Ja staram się mówić ludziom to, co w danym momencie myślę i niejednokrotnie to może boli, ale przynajmniej jest to szczere, uczciwe.
Kasiu, jesteś szczęśliwa?
Jestem.
<laughs> Tak właśnie wyglądasz i brzmisz też, wiesz? I ci powiedziałem to ostatnio przez telefon. Że...
Tak, tak, mówiłeś. No wiesz co, jest dużo w moim życiu wydarzyło się fajnych rzeczy przez ostatnie miesiące i lata w zasadzie. I ja mam takie uczucie, że to wszystko, co się teraz dzieje, jest jakąś taką formą, nie wiem, prezentu.
Mhm.
Że ja wreszcie mogę, wiesz, wyjść po tych latach takiego niezależnego działania, które jest niewątpliwie mega trudne, że ja mogę wreszcie wyjść na scenę i robić to, co do mnie należy i to, co kocham najbardziej, czyli śpiewać, po prostu śpiewać dla ludzi, tak? Więc to jest dla mnie nagroda i bardzo się cieszę.
Cudownie. Słuchajcie, trzymam za was kciuki. Od razu powiem, że lista koncertów jest poniżej tego materiału, możecie sobie zobaczyć, będzie uzupełniona.
Właśnie zapraszamy na te koncerty, bo
Tak.
Dokładnie.
zaczynamy w kwietniu, zaczynamy 9 kwietnia koncertem we Wrocławiu i będziemy grać koncerty przez cały 2016 rok, same przeboje największe oraz nowy utwór też i kilka niespodzianek w międzyczasie.
We Wrocławiu? Mhm.
Więc ten 9 już za nami, bo my wyemitujemy po akurat ten materiał.
Okej.
Natomiast, a będzie najlepsze z dobrych?
Mhm.
Najlepszy z dobrych?
Wow, musiałem zobaczyć, czy on tam jest na tej liście.
To jeden z moich ulubionych
No fajnie by było, jakby był.
Wiem,
utworów
Też go lubię
wiem.
i Wolni w niewoli, dobrze mówię, tak?
bardzo. Tak, też lubię te dwie piosenki.
Oj, uwielbiam.
Uwielbiam je też, no.
Okej, <laughs> musimy zobaczyć.
<laughs> Kochani, bo ja się wybieram, naprawdę. <laughs> Ciekawi mnie.
Wiem, że miały być, ale nie wiem, bo to ustalaliśmy tak dosyć w gwałtownych eliminacjach tych utworów.
Tak, bo tych piosenek jest tak dużo, pięknych piosenek, że w zasadzie no, musielibyśmy kilka godzin grać.
Tak. Że te mniej znane, niestety mniej znane są Wolnych w Niewoli, a już na pewno najlepszy z dobrych, bo to w sumie taka kompozycja, która gdzieś tam zarówno się wytoczyła na płycie tej The Best Of, a wcześniej była użyta w filmie Nocne Graffiti.
Tak.
Jak ja lubiłam tą piosenkę, jak ja uwielbiałam śpiewać w studiu, bo tam wszystko graliśmy na setkę, nie?
Więc...
Na żywo z orkiestrą i no, o Jezu, było przepięknie.
No to proszę. <laughs> Kochani, bardzo Wam dziękuję.
My też.
Kończymy wywiad, idę słuchać singla, bo już się nie mogę doczekać, naprawdę.
My też się nie możemy doczekać, kiedy go usłyszysz i kiedy go usłyszą też słuchacze, bo to jest dla nas zawsze taka... Czekamy na tą konfrontację bardzo.
Super.
Myślę, że jest to odrobinę ukłon w przeszłość, gdyż tworząc ten utwór mieliśmy na myśli dojście Kasi do zespołu w danym momencie i ten utwór chcieliśmy, aby był tak skonstruowany, aby nie odbiegał od tego wszystkiego, co łączyło nas kiedyś z Kasią. Czyli nie jest to spojrzenie na obecny XXI wiek, tylko mam nadzieję, jest to taki łącznik pomiędzy tym, co było, a odrobinę tym, co dzisiaj jest, ale tylko odrobina, gdyż jest to inny rodzaj muzyki.
No ja myślę, że jest to nadal kwintesencja szlachetności i czegoś w dobrym guście, a jednocześnie łapiącego za serce i ucho, także tak.
Zatem ja Wam bardzo dziękuję. Zapraszamy wszystkich na koncerty. Lista koncertów jest pod tym materiałem wideo oraz na fanpage'u zespołu Varius Manx.
Też dziękujemy. Mhm.
A teraz prywatnie w kawalerce, nie mogę sobie odmówić, wystąpicie z zespołem akustycznie. I chyba nigdy tak nie występowaliście, prawda?
Tak.
No nie.
No nie, to nasz pierwszy raz.
Oj, to u mnie super, no to jedziemy. Bardzo się cieszę.
Super, dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Moi drodzy, takie rzeczy tylko w kawalerce. Kiedyś jeździłem na ich koncerty, a dzisiaj są właśnie u mnie w 20 metrach kwadratowych. Varius Manx w moim ukochanym składzie z Kasią Stankiewicz. Zapraszam.
1, 2, 3, 4.
Istnieje świat tak blisko obok nas, zamknięty gdzieś, dostępny tylko w snach. Nie masz odwagi, by tam wejść. Nie wierzysz, że potrafisz cieszyć się, więc nie bój się, Daj swoją dłoń, zaufaj mi. Byłam tam nieraz, woda zmywa ból, słońce suszy łzy, wiatr przegania lęk. Ja to wiem, byłam tam.
Czas na drugi utwór i co to będzie?
Trą, trą.
Orła cień? No to leci.
Orzełek.
Orzełek. Lecimy z orzełkiem.
Jedziemy.
Wypuśćmy orzełka. Widziałam orła cień, do góry wzbił się niczym wiatr. Niebo to jego świat, z obłokiem tańczył w świetle dnia. Widziałam orła cień, do góry wzbił się niczym wiatr. Niebo to jego świat, z obłokiem tańczył w świetle dnia. Słyszał ludzki szept, krzyczał, że wolność domem jest. Nie ma końca drogi tej i że nie wie, co to gniew. Przemierzał życia sens, skrzydłami witał każdy dzień. Zataczał lądy morza łez, bezpamiętnie gasił gniew.
Choć pamięć krótka jest, zostawiła słów tych treść, nie umknie jej już żaden gest, żadna myśl i żaden sen.
Dziewczyny, ja was chcę na każdy koncert, który tutaj się odbywa.
Najlepsze.
Prawda, że fajnie?
Prawda? Przyjemnie, dobrze
Prawda.
To teraz was zostawię tutaj na tydzień i tak będę się budził.
brzmi.
Jeszcze coś?
O.
Macie coś dla mnie jeszcze?
A jak chcesz, to mamy, jak nie chcesz, to nie mamy.
Chcę!
<laughs>
Tylko nie zadawaj mi pytania tego, bo zawsze będę chciał, więc <laughs> musimy się ograniczyć.
No okej. Ale możemy tylko fragment ruchomych piasków, nie?
O, super.
Teraz, gdy w ruchomych piaskach tonę i kiedy cała przeszłość przed oczami, rozumiem, rozumiem swój błąd. Lecz cofnąć się nie mam szans, kiedy ziemia niknie pod nogami i gdy już wiem, że mogłam wszystko zmienić, rozumiem, rozumiem swój błąd. Lecz za późno już.
To kiedy w pełnym składzie i na dużej sali?
Zaczynamy 9 kwietnia we Wrocławiu i będziemy grać przez cały 2016 rok.
We Wrocławiu. Cudownie. Mam nadzieję, że zobaczę Was wielokrotnie.
Cudownie. Zapraszamy Was i Państwa.
Tak.
I Was. I Ciebie.
Wszelkie informacje co do miejsc oraz dat koncertu możecie znaleźć na fanpage'u Variusów, ale również będę umieszczał je na swoich kanałach w poście, pewnie poniżej też możecie to zobaczyć.
<laughs>
Dobra. Dziękuję bardzo. Cudownie.
So I do it like you.